Cześć, siemanko, to fan kobi, tak mało. <clears throat> Ej, trochę za szybko mówię. Cześć, siemanko, z tej strony fan kobi i dzisiaj chciałem wam powiedzieć. Przepraszam bardzo, tak mało odcinków jest na kanale, ale nie mam czasu. A właśnie, nagrywam tą grę. Mam inną aplikację, więc zobaczymy, jaka będzie jakość. Tamtej grze jakość była beznadziejna, a teraz mam taką jakość. Więc zobaczymy. Miało być z tej gry 100 odcinków, ale nie wiem, czy tyle dam, tyle pewnie nie będzie. Nawet nie wiem, czy będzie z 12, z 15. Strzelam, że będzie jakieś 4, 5. Bardzo wkręciłem się w grę z samochodzikami. Co mamy odcinki, dlatego będzie ich z tych samochodzikami trochę więcej. Tak się w tą grę z samochodzikami wkręciłem, że normalnie nie mam jaja. Jaja. Powiedziałem, że będzie nawet parę tysięcy odcinków z tymi samochodzikami, a tak się w to wkręciłem, w tą grę samochodzikami, że pewnie z niej pewnie nagram z 50 odcinków, a nawet ponad. I tak już fan kobi leci moje rekordy. Moje rekordy życiowe tak na fanie kobi biję. Tak moje życie wybiłem. Wybite jest na djmove najdokładniej, ale no fanie kobi też nie przeszkadza trochę podbijać ten kanał. Odcineczków dużo jest. No wiecie, intro nie ma intra dodawanego do filmów, nie wiem dlaczego. Uda się, uda się wbić. Jest, udało się. No i gówno skoczyło się, ale jest 304 tysiące. Ile mamy kasy? 600. A no tak to mogę kupić. Ale ja nie pamiętam właśnie. Nie pamiętam właśnie, na co ja kasę chcę zbierać. Na ludzika chcę zbierać, czy na to. A gdzie tu już mogę ulepszyć? Tutaj wszystko ulepszam. Nie pamiętam, czy ja kasę zbierałem, no. Bo na przykład tutaj mi brak. Ostatnio to jest chyba za 1000, dobrze mówię? Co to chyba 250, bo nie. A nie, jakby to było 250, to tutaj byłoby dopiero turbo 500, to byłoby ten. Nie wiem. Ja po prostu nie wiem, na co kasę tu zbieram wydawać. A, przypominam jeszcze o zostawieniu łapki w górę i subskrypcji na kanale. A subskrypcja na kanale nie musi być nawet, tylko błagam o suba. Błagam tylko o tak byście powiedzieli, zrób więcej głupich filmów. Nie, nie głupi. A tam już. Nieważne. Dokładnie. Nie wiem, jak właśnie tego na razu wam wytłumaczyć, ale dobra.
Błagam tylko o zostawienie 2 albo 3 lajków. Jak będą 3 lajki, to ja wtedy opublikuję kolejny odcinek. 3 lajki. Jak będą do jutra 3 lajki, to jutro zrobimy rekord. 2 filmy wpuszczę. Mój rekord życiowy. Więc więcej niż 2 filmy nigdy nie wpuściłem. A może wpuściłem? Nie wiem. A nie, chyba wpuszczałem. Albo nie wiem. Zobaczymy, wpuszczę 2 filmy wtedy. Nie no, chociaż dzisiaj mogłem na 2 wpuścić, bo się nudzę po prostu. Nudzę się, więc mogłem wpuścić więcej niż 3 filmy. Nie mam co robić, siedzę w domu i nie mam co robić. Wiecie, live'a dzisiaj też prowadziłem. Było was bardzo mało na tym live'ie, ale co mi z tego, że was tak mało było? Przynajmniej było 3-4 osoby. No wczoraj dopiero poszaleliście mi na tym live'ie, było was aż tyle, że ja, że normalnie pocałowałem w dupę, jakaś dziewczyna stworzyła konta fikcyjne i mnie subowała. Sądzę, że ona to zrobiła. Że ona tak właśnie mi dodawała te suby, bo mi wczoraj tyle subów przybyło, że ja normalnie. Dzisiaj zrobiłem live'a, bo jak wczoraj tyle was się działo, to dzisiaj mogłoby być jeszcze was więcej. A siedziało was mniej. Bo dawno live'ów nie było, dlatego. Pewnie tak wczoraj mnie zaskoczyliście. A! No skoki, to nie mam szans przecież. Ajajaj, ci dziadkowie są naprawdę powaleni. Może poza odcinkiem trochę pogram w tą grę i ulepszę to. No, kupię wtedy tą babkę, bo na odcinkach to musiałem live'a prowadzić z tej gierki po prostu, bo tak to byłoby normalnie. Odcinków za długich bym nie mógł robić, bo odcinek najdłuższy jaki w życiu widziałem, jako odcinek, to 45 minut trwał. A to live'y trwają godzinę albo ponad godzinę, a nie odcinki. U mnie nigdy nie trwał dłużej odcinek niż 20 minut. Nigdy nie miałem dłuższego niż 20 minut odcinka. W życiu takiego nie nagrałem dłuższego. O, teraz dziewczyną gram, jak nie zauważyłem.
Udało mi się jakoś uratować dupę swoją. Zobaczymy, czy może pójdę na A tam! Dupa, nie poszłem na rekord. No rekord to 600 jakby co. Zostaw suba na kanale, bo to mi pomoże. No jak zostawicie, jak dzisiaj dobijemy do 150 subów na tym kanale, to wiecie, co ja bym zrobił. Piernął normalnie takiego bąka, żartuję, nie piernąłbym bąka. Tylko nagrałbym takie z tych gierek, co już nagrywałem, z 7 odcinków jednego dnia. To byłby mój rekord życiowy, a nie w odcinkach. Wiem, że rzadko zacząłem ostatnio nagrywać, nawet bardzo mało. Przepraszam za to, ale nie wiem, co ja mam w ogóle zrobić, żebyście normalnie ten. Nie wiem, bo jak chcecie, żebyście oglądali te odcinki, jakby oglądało na tym kanale parę milionów osób, trzy, jak na przykład to obejrzało tu milion osób jeden odcinek, to ja bym wrzucił DJ Move'a i szedł na ten kanał. Normalnie rekord byłby mój w życiu. Ale DJ Move'a opublikowałem wszędzie ten kanał. No i fana Kobi też wszędzie zacząłem w szkole o nim gadać, ale wszyscy bardziej fana. Wszyscy o DJ Move, wszyscy bardziej. A ja fan Kobi nie. Więc wiecie, chyba zmienię nazwę na DJ Move 2 i będę miał dwa kanały takie. Kur! A babka nie podskoczyła. Nagramy odcinek taki 11-minutowy, może ten. Może jeszcze dzisiaj wieczorem nagramy jeszcze z dwa odcinki, nie wiem. Zobaczymy na początku, jak będzie grafika tego, jak to do YouTube'a przerzucisz, bo normalnie jak oglądasz, to grafika jest taka lepsza. A jak do YouTube'a przerzucisz, to grafika jest inna. To się różni.
Ten odcinek jest próbny. Ja mogłem nagrywać z paręnaście godzin na live'ie. No, a gdy nagrywałem live'a, mój brat nagrywał na tym kanale live'a. Nie miałem dostępu do swojego. No właśnie, polecam mojego brata kanał, czyli Fana Kobi. Ostatnio na nim na live streamowałem, jedna osoba tylko oglądała. No on jest beznadziejny ten kanał. Trzeba mu właśnie bratu trochę chce rozkręcić kanał. No ale to musi odcinkami wpuszczać. O, a mój tata powiedział, że mój brat to mnie jeszcze pocałuje w tyłek, czy coś takiego, że jeszcze mnie wyprzedzi. A ja powiedziałem, że prędzej to zanim on mnie dogoni w subach, co on na DJ mówię, to on nie dogoni mnie. A tata powiedział, to ja mu pomogę, już tobie nie będę pomagać. A tata mi nie pomaga w ogóle. A tata powiedział, że będzie mu pomagać w ulepszeniu jego kanału. No ja mówiłem, a ja po prostu mówiłem, że nigdy mnie nie dogoni, a brat powiedział, że a to 9, to 8 tysięcy pod odcinkiem, to co to jest? O tak, mój brat ma po jednym odcinkiem 8 tysięcy. No ale to ze mną był odcinek. Ja mu wtedy pomogłem zdobyć tyle widzów. No to mówi, jak ten sukces powtórzyć, jak ten sukces powtórzyć? A powiedziałem, przestań nagrywać to gówno. Ja bym chciał 8 tysięcy pod jednym odcinkiem. No, ale wy tyle nigdy nie oglądacie mnie. Dobra, dawaj. Teraz będziemy odcinek kończyć, zaraz się pewnie zabiję gdzieś. Aj, nie trafiłem. To byłoby na tyle. Pamiętajcie, że łapki w górę i subskrypcję na kanale. Więc.